Cześć, z tej strony Mariusz Stężały. Serdecznie zapraszam Cię na drugi zjazd Akademii Prawa Nieruchomości Elżbiety Liberdy, 15 luty, Warszawa. Pokrótce powiem, o czym tam będziemy mówić, co Wam przekażę, czego Was chciałbym nauczyć. Przede wszystkim będziemy mówili sporo o biznesie kwater pracowniczych, który świetnie sobie radził zarówno przed pandemią, w pandemii, jak i w obecnych czasach. Opowiemy sobie o tym, jak wygląda klient, jak wygląda najemca tego typu obiektów. Pokażę Wam model biznesowy, który ja stosuję. Pokażę też perspektywy rozwoju tego rynku, liczby, konkretne przykłady inwestycji na terenie Polski. Powiemy też o globalnych zmianach, które powodują przeniesienie produkcji z Azji do Europy. Będzie o polityce cenowej, o rodzajach obiektów, o rodzajach standardów. Ogólnie omówimy sobie charakterystykę tego klienta, skąd on się bierze, dlaczego do nas przyjeżdża, dlaczego wyspecjalizowaliśmy się pod konkretną grupę najemców tego typu. Powiemy o tym, jak tego najemcę pozyskiwać, pokażemy różne standardy, ważne aspekty i szczegóły. Oczywiście w związku z tym, że to Akademia Prawa Nieruchomości, no to nie zabraknie tutaj prawa, nie zabraknie tutaj podatków. Powiemy sobie o dobieraniu odpowiedniej formy działalności, opowiemy sobie o specjalnych spółkach ZOO tworzonych pod tego typu wynajmy oraz trochę o tym, jakie to daje ogromne możliwości finansowe pod kątem optymalizacji podatkowej, coś, o czym bardzo mało doradców mówi, a właściwie o tym nie mówi. Powiemy sobie o przepisach przeciwpożarowych, powiemy o współpracy z pośrednikami, powiemy o tym, jak rozliczać tutaj prowizję i dlaczego dla pośredników jest to duża szansa na duże zarobki. Gdzie tutaj jest nisza, gdzie tutaj jest pole do popisu. W końcu powiemy, jak wyszukiwać tego typu nieruchomości, na co zwracać uwagę. Powiemy o sprawdzonych sposobach poszukiwania, powiemy o aspektach lokalu, jakie ten lokal powinien mieć cechy. Powiemy o lokalizacjach, pokażę Wam, jak badać lokalizacje pod konkretne wynajmy, pod konkretne też fabryki, zakłady, jak łączyć nieruchomość, aby była uniwersalna zarówno dla studenta, zarówno pod kwatery pracownicze, czy pod całą rodzinę, czyli tak, aby tworzyć ten biznes wynajmowy nieruchomościowy bez ryzyka. Powiemy też, jak tego typu obiekty zaadoptować, jak je wyposażyć, jakie tam potrzebujemy wyposażenie AGD, RTV, jakie liczby łazienek, kuchni, na co najemcy tego typu nieruchomości zwracają uwagę oraz o tym, jak niskokosztowo wejść w taki biznes albo w ogóle wejść w tego typu wynajmu bez kapitału, bo na to też są sprawdzone sposoby. O tym i o kilku aspektach dodatkowych oraz odpowiedzi na Wasze pytania w tym zakresie chętnie oczywiście odpowiem. Już 15 lutego w Warszawie drugi zjazd Akademii Prawa Nieruchomości Elżbiety Liberdy. To, że nie byliście na pierwszym zjeździe, oczywiście nic nie oznacza, bo ten pierwszy zjazd można nadrobić, więc możemy śmiało od drugiego zjazdu zaczynać. Na każdym zjeździe jest i tak inna wiedza, która daje w całości, te wszystkie zjazdy dają po prostu mega, mega finansowe dopalenie nieruchomościowych biznesów. Także zapraszam serdecznie, do zobaczenia. 15 luty, Warszawa, cześć.